Dzień dobry, kochani. Dzień wyborów, tak. <laughs> Kochani, jeden przekaz taki, gdzieś to wszystko zostało zgubione, zagubione. Bez względu na to, kto na kogo głosuje, bez względu na to, kto zostanie prezydentem, my, ludzie, my, społeczeństwo, powinniśmy się wspierać, powinniśmy być dla siebie. Politycy to jest w ogóle inna półka, tak? To jest zupełnie co innego. Tam rządzi pieniądz, tam jest... No, nie będziemy tu się wypowiadać na ten temat, nie będę się wypowiadał. Generalnie, kochani, apeluję i proszę, proszę, błagam, nie dzielmy się na ludzi gorszych, ludzi lepszych. Nie przypisujmy nikomu czegoś. Po prostu bądźmy sobą, kochajmy się, wspierajmy się. Życzę Wam miłego dnia, wspaniałego dnia i dużo, dużo zdrówka. Polityka B. Czy pójdę głosować? Zastanawiam się. Jeżeli to zrobię, będzie to dopiero przed zamknięciem lokali wyborczych, bo muszę coś sprawdzić. Miłego dzionka, pozdrawiam. Kochani, kochajmy się, wspierajmy się, pamiętajmy, podziały polityczne nie istnieją, powinny zostać zlikwidowane. Pa, pa, hej.